Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam Was na 30. farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Cześć, dzięki, że oglądacie farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. To już 30. odcinek tego programu, który tworzę dla Was od września ubiegłego roku. Tym razem trochę nietypowo, bo w środku tygodnia, a nie na koniec tygodnia, a to przez wzgląd, że mieliśmy w ostatnim czasie święta wielkanocne, a przed nami jeszcze długi weekend majowy. Dlatego podsumuję dla Was w najbliższe kilka minut to, co wydarzyło się właśnie w tym okresie międzyświątecznym. W trakcie tego programu pojawi się także dosyć istotna zapowiedź dużego materiału, który opublikujemy już na początku maja w serwisie mgr.farm. Tak więc jeżeli chcecie wiedzieć, czym w najbliższych tygodniach będzie żył rynek apteczny i rynek farmaceutyczny w Polsce, o czym takim ważnym napiszemy dla tego rynku aptecznego, tym bardziej zachęcam do oglądania i zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Wydarzeniem, które wzbudziło zdecydowanie najwięcej emocji i wywołało najwięcej komentarzy w internecie, w mediach ogólnopolskich, w mediach społecznościowych, było zdecydowanie wejście policji i prokuratury do pomieszczeń zajmowanych przez firmę Visanto. Visanto jest to firma produkująca suplementy diety, które reklamuje, promuje Jerzy Zięba, a więc znany na całą Polskę znachor, który promuje różne nietypowe, alternatywne sposoby radzenia sobie z różnymi dolegliwościami. Celowo nie używam tutaj słowa leczenie ani medycyna, dlatego że to, co robi Jerzy Zięba, w żaden sposób nie można w ten sposób nazwać. W miniony poniedziałek policja na zlecenie prokuratury weszła do siedziby firmy Visanto i zabezpieczyła pomieszczenia, w których znajdowały się suplementy diety produkowane przez tę firmę. Jerzy Zięba niemal na bieżąco relacjonował przebieg tej wizyty policji w siedzibę swojej firmy. Ewidentnie był on wzburzony faktem, że policja weszła do jego firmy, zabezpieczyła suplementy diety oraz pomieszczenia siedziby tej firmy. W swoich relacjach oraz podsumowaniach wideo Jerzy Zięba mówił, że jest to zamach na jego działalność gospodarczą i w ten sposób niszczy się polskich przedsiębiorców. Natomiast prokuratura niemal tego samego dnia wydała oświadczenia, w którym wyjaśniła przyczyny tej interwencji i tej wizyty policji w siedzibę firmy Visanto. Otóż chodziło o to, że zaszło podejrzenie, iż firma za pomocą sklepu internetowego sprzedaje produkty lecznicze, albo przynajmniej produkty, które miały naśladować produkty lecznicze. Całe to postępowanie zostało zainicjowane przez zawiadomienie Rzecznika Praw Pacjenta. Prokuratura uzyskała także opinię biegłych z Narodowego Instytutu Leków, którzy przeanalizowali ofertę sklepu Ukryte Terapie, analizując każdy z produktów i stwierdzając m.in., że niektóre z nich tak naprawdę mają skład, który mają leki, a tym samym powinny być zarejestrowane jako leki, a jeżeli są lekami, nie powinny być sprzedawane w taki sposób, dlatego że produkty lecznicze mogą być przez internet wysyłkowo sprzedawane wyłącznie przez apteki internetowe, a sprzedaż bez odpowiedniego zezwolenia tego typu produktów leczniczych przez internet jest po prostu przestępstwem. Z relacji Jerzego Zięby wynika, że policja oraz prokuratura zainteresowały się szczególnie jego produktami zawierającymi koenzym Q10 oraz nanosrebro czy nanozłoto. Te produkty zostały zabezpieczone całe magazyny, w których znajdowały się wszystkie produkty sprzedawane przez sklep Ukryte Terapie. W rezultacie sklep Ukryte Terapie w tym momencie nie funkcjonuje. Klienci, którzy w ostatnim czasie zakupili w nim różne produkty, no będą musieli prawdopodobnie na nie długo jeszcze poczekać. Sprawa jest w toku. Jeżeli pojawią się jakieś nowe informacje ze strony policji czy prokuratury w tej sprawie, na pewno o nich napiszemy w serwisie mgr.farm. Pod koniec ubiegłego tygodnia Główny Inspektor Farmaceutyczny wydał dość obszerną decyzję, w której m.in. wycofywał z obrotu kilka dosyć istotnych leków oraz zabraniał wprowadzania do obrotów całkiem sporej liczby jeszcze innych preparatów, produktów leczniczych. A decyzja ta powstała w wyniku kontroli, jaką Główny Inspektorat Farmaceutyczny przeprowadził w siedzibie firmy SYNTEZA, która mieści się w Poznaniu. Otóż podczas tej kontroli stwierdzono, że w firmie doszło do kilku naruszeń prawa, które to sprawiły, że produkty lecznicze wprowadzone do obrotu przez tą firmę zostały do niego wprowadzone, można powiedzieć, nielegalnie, w sposób niezgodny z obowiązującymi przepisami. W rezultacie Główny Inspektor Farmaceutyczny wydał decyzję wycofującą je z obrotu. Te rodzaje naruszeń, do których doszło w tej firmie, były różne. Między innymi cała seria leku Spazmolina została wycofana z obrotu dlatego, że została ona wcześniej przepakowana i niezgodnie z obecnymi przepisami ponownie wprowadzona do obrotu, bez certyfikowania tych wprowadzonych na nowo serii oraz bez podpisu osoby wykwalifikowanej. Dużo ciekawsza jednak jest przyczyna wycofania kilku innych leków. Mamy tutaj na myśli spazmolinę, Andepin oraz Kalium effervescens. Otóż okazuje się, że producent wprowadził te leki do obrotu całkiem niedawno, bo po 9 lutego nie umieszczając na nich zabezpieczeń, które wymagane są przez tak zwaną dyrektywę fałszywkową. Przypomnijmy, że od 9 lutego wszystkie leki wprowadzane przez producentów, przez wytwórców do obrotu muszą spełniać wymagania dyrektywy fałszywkowej, a więc muszą posiadać dwa rodzaje zabezpieczeń. Pierwszy rodzaj zabezpieczenia jest to zabezpieczenie, które uniemożliwia otwarcie opakowania bez jego widocznego uszkodzenia. Drugi rodzaj zabezpieczenia jest to umieszczenie na opakowaniu danego leku tzw. kodu serializacyjnego. Jest to unikatowy kod, który posiada każde pojedyncze, osobne opakowanie leku i ten kod wysyłany jest do tak zwanego huba europejskiego, a następnie w momencie wydawania tego leku pacjentowi w aptece jest on weryfikowany. W ten sposób apteki weryfikują autentyczność leków sprzedawanych pacjentom. Okazuje się, że te konkretne leki wycofane przez Głównego Inspektora Farmaceutycznego i wytwarzane przez firmę SYNTEZA po 9 lutego nie miały tych zabezpieczeń. Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że firma SYNTEZA jest pierwszą ofiarą dyrektywy fałszywkowej, jeżeli chodzi o polskich wytwórców czy producentów leków. Jednocześnie w tej samej decyzji pojawił się też zakaz wprowadzania do obrotów wszystkich serii takich leków jak Andepin, Folacid, Kalium Effervescens, Tramadol SYNTEZA czy witamina A plus E. Natomiast przyczyn zakazu wprowadzania do obrotu właśnie tych konkretnych leków nie znamy, dlatego że spora część tej decyzji Głównego Inspektora Farmaceutycznego została zanonimizowana. Duże fragmenty tekstu zostały po prostu zaczernione. Nie znamy przyczyn wstrzymania czy zakazu wprowadzania do obrotów tych ostatnich leków. Nie wiemy, dlaczego tak się stało. No i zobaczymy, czy kiedykolwiek się dowiemy w przyszłości, dlatego że też przyczyna zanonimizowania tej części decyzji jest póki co niejasna. Jeżeli ona stanie się jasna, na pewno przeczytacie o tym w serwisie mgr.farm. Jak na razie do tej pory polskie apteki musiały jeszcze w tym roku podłączyć się już do kilku systemów elektronicznych. Obecnie apteki są połączone już do platformy P1, do której raportują codziennie dokumenty realizacji recepty. Dzięki tej platformie mogą także realizować elektroniczne recepty. Do 9 lutego polskie apteki musiały podłączyć się też do tak zwanego polskiego systemu weryfikacji autentyczności leków, dzięki czemu mogą weryfikować autentyczność leków zgodnie z dyrektywą fałszywkową. A jeszcze niedawno, bo na początku kwietnia, polskie apteki musiały podłączyć się do tak zwanego SMOPL-a, do którego przynajmniej raz na dobę muszą raportować swoje aktualne stany magazynowe oraz obrót produktami leczniczymi.
Okazuje się, że to nie jest koniec podłączeń dla polskich aptek do systemów elektronicznych. Okazuje się, że jeszcze do końca tego roku polskie apteki będą musiały się podłączyć do jeszcze jednego systemu, o czym do niedawna jeszcze tak naprawdę nikt nie wiedział. A informacja ta pojawiła się w niedawno opublikowanym projekcie nowelizacji m.in. prawa farmaceutycznego, które Ministerstwo Zdrowia oddało do konsultacji publicznych. Jest to dosyć spora nowelizacja, w której zmianie ulega aż 8 ustaw. Ta nowelizacja ma kilkadziesiąt stron i jedną z poruszanych i rozwiązywanych w niej kwestii jest kwestia elektronicznych recept transgranicznych. Okazuje się, że Ministerstwo Zdrowia chce, aby od 1 stycznia 2020 roku w Polsce można było realizować transgraniczne e-recepty. Póki co transgraniczne e-recepty są wystawiane tylko w jednym kraju Unii Europejskiej, jest to Finlandia, natomiast sytuacja, tak jak tłumaczy Ministerstwo Zdrowia, jest dynamiczna. Tych krajów, które podłączane są do systemu i które będą wkrótce wystawiać transgraniczne e-recepty, jest coraz więcej. Polskie Ministerstwo Zdrowia chce, aby w Polsce od roku 2021 były już wystawiane i realizowane transgraniczne e-recepty. W tym celu Polska otrzymała także wsparcie finansowe, które umożliwia stworzenie infrastruktury i systemu, który będzie obsługiwał właśnie tą wymianę informacji dotyczących zdrowia między poszczególnymi krajami Unii Europejskiej, także wymianę transgranicznych e-recept. A wszystko to ma odbywać się za pośrednictwem Krajowego Punktu Kontaktowego do spraw transgranicznej opieki zdrowotnej. To właśnie do systemu tego Krajowego Punktu Kontaktowego będą musiały do końca tego roku podłączyć się wszystkie polskie apteki. Póki co tak naprawdę więcej na ten temat nie wiadomo, dlatego że ten system jeszcze nie działa, nie funkcjonuje, nie ma żadnych wytycznych. Dopiero w trakcie tej procedowania, tej konkretnej nowelizacji, która teraz jest w konsultacjach publicznych, zostaną przekazane obowiązki do stworzenia tego systemu i te obowiązki przejmie od NFZ-u CSIOZ. Dopiero wtedy powstanie system i już wiadomo, że w tej nowelizacji, w tym projekcie nowelizacji m.in. prawa farmaceutycznego znajduje się dyspozycja, iż polskie apteki mają obowiązek do końca roku, a dokładnie do 1 stycznia 2020 roku, podłączyć się właśnie do tego systemu umożliwiającego realizację zagranicznych, transgranicznych e-recept. Pod koniec ubiegłego tygodnia Związek Przedsiębiorców i Pracodawców wysłał do mediów ogólnopolskich oraz do mediów branżowych komunikat prasowy, w którym m.in. pojawiła się informacja o interpretacji Ministerstwa Zdrowia dotyczącej przepisów i sposobu obowiązywania zapisów tzw.
Apteki dla aptekarza. A dokładnie chodzi o to, czy przepisy i regulacje, które znalazły się w 2017 roku w pakiecie zmian nowelizacji prawa farmaceutycznego zwanej skrótowo apteką dla aptekarza, czy te przepisy powinny dotyczyć także zmian zezwoleń na prowadzenie aptek, które następują właśnie po tym 2017 roku. Póki co różnie te przepisy były interpretowane przez różne poszczególne wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne. Część inspektoratów w momencie, kiedy zgłaszał się do nich przedsiębiorca chcący zmienić treść swojego zezwolenia na prowadzenie aptekę, wymagało od właśnie tego przedsiębiorcy, aby w tym momencie zaczął spełniać wymogi, jakie były wprowadzone właśnie przez aptekę dla aptekarza. A jak pamiętamy, apteka dla aptekarza w 2017 roku wprowadziła ograniczenia demograficzno-geograficzne, ale także ograniczenia własnościowe dotyczące prowadzenia aptek. Od momentu wejścia tej nowelizacji w życie, czyli od 25 czerwca 2017 roku, apteki mogą otwierać wyłącznie farmaceuci posiadający prawo wykonywania zawodu lub spółki takich farmaceutów. Jednocześnie jeden farmaceuta nie może posiadać więcej niż 4 apteki. Fakt, że niektóre wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne stosowały te przepisy apteki dla aptekarza także w przypadku zmian zezwoleń, które zostały uzyskane przed 2017 roku, sprawił, że do ministra zdrowia list napisał rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. I to właśnie w odpowiedzi na ten list wiceminister Maciej Miłkowski udzielił odpowiedzi, przedstawiając interpretację resortu zdrowia właśnie dotyczącą stosowania tych przepisów. A z interpretacji tej wynika jasno, że te przepisy, które znalazły się w ustawie Apteka dla aptekarza, mają dotyczyć wyłącznie nowych zezwoleń, zezwoleń uzyskanych, wydanych przez wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne po 25 czerwca 2017 roku. Innymi słowy, jeżeli do wojewódzkiego inspektora farmaceutycznego przedsiębiorca składa wniosek dotyczący zmiany w zezwoleniu, które zostało uzyskane przed tym terminem i na przykład ta zmiana dotyczy zmiany składu osobowego spółki, która jest właścicielem tejże apteki, wojewódzki inspektor farmaceutyczny nie powinien wymagać od tej spółki, aby wszyscy obecni jej członkowie mieli na przykład wykształcenie farmaceutyczne, bo takie wymogi właśnie wprowadziła apteka dla aptekarza. Zdaniem wiceministra zdrowia Macieja Miłkowskiego takie stosowanie przepisu znajdującego się w aptece dla aptekarza jest nieuprawnione, dlatego że w aptece dla aptekarza w tej nowelizacji z 2017 roku znalazły się przepisy przejściowe, które wprowadzały jasną wytyczną, że dotyczą one wyłącznie zezwoleń wydanych po 25 czerwca 2017 roku. Po opublikowaniu tej interpretacji ministra Macieja Miłkowskiego oczywiście w środowisku pojawiły się głosy, że stanowi ona w pewnym sensie zielone światło dla dalszej koncentracji na rynku aptecznym, do tego, aby większe sieci apteczne, większe spółki mogły przejmować te mniejsze, dlatego że dzięki tej interpretacji możliwe będą dalsze, nawet daleko idące zmiany w zezwoleniach, które już są wydane, które były wydane przez Wojewódzkie Inspektoraty Farmaceutyczne przed 2017 roku. I między innymi na przykład trudno będzie dopilnować tego, aby obowiązywał przepis skłaniający, zmuszający farmaceutę do posiadania maksymalnie 4 aptek, dlatego że farmaceuta będzie mógł w ten sposób posiadać więcej niż 4 apteki, gdyż będzie mógł na przykład przejmować po kolei te spółki, które już posiadają zezwolenia, ale te zezwolenia zostały wydane przed 2017 roku. I to tak naprawdę będzie dotyczyło także innych uczestników rynku, nie tylko farmaceutów. Jakie będą dalsze losy tej interpretacji, jakie będą komentarze do tej interpretacji, dowiemy się już wkrótce. Na pewno o wszystkich nich będziemy Was informować w serwisie mgr.farm. W minionym tygodniu do Ministerstwa Zdrowia po raz kolejny wpłynęła interpelacja jednego z posłów w sprawie, która można powiedzieć jest takim problemem, który powoli narasta na rynku aptecznym i wkrótce może okazać się, że jest on naprawdę sporym problemem, który doprowadzi do bardzo dużych zmian właśnie na tym rynku aptecznym. A o co chodzi? Otóż chodzi o to, że w ubiegłym roku 2018 wprowadzono nowelizację prawa farmaceutycznego, całkiem sporą, w której między innymi znalazły się zapisy mające umożliwić walkę z mafią lekową oraz odwróconym łańcuchem dystrybucji. Jednym z zapisów, który znalazł się w tej nowelizacji, było rozdzielenie działalności leczniczej od działalności polegającej na sprzedaży i obrotem produktami leczniczymi. W rezultacie od momentu wejścia tej nowelizacji w życie w ubiegłym roku przedsiębiorcy, którzy posiadali podmioty lecznicze, którzy prowadzili działalność leczniczą, nie mogą już otwierać aptek i prowadzić właśnie działalności polegającej na obrotem produktami leczniczymi. Natomiast ci przedsiębiorcy, którzy prowadzili właśnie jednocześnie działalność leczniczą oraz obrót produktami leczniczymi, czy to w postaci aptek, punktów aptecznych, czy hurtowni, dostali 12 miesięcy, cały rok na rozdzielenie tych działalności, na zdecydowanie się na to, co tak naprawdę chcą robić, czy chcą prowadzić działalność leczniczą, czy chcą prowadzić działalność polegającą na sprzedaży produktów leczniczych. Od początku roku 2019 niektóre wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne przypominały tym przedsiębiorcom, że mają taki obowiązek, że mają czas tak naprawdę do 1 sierpnia 2019 roku, aby rozdzielić te działalności i zdecydować się na jedną z nich. I właśnie w tej sprawie do ministra zdrowia zaczęli pisać coraz częściej posłowie. Na ten moment mamy już dwie interpelacje poselskie, które zostały zainspirowane przez dyrektorów szpitali w Polsce, które to szpitale prowadzą apteki ogólnodostępne. A mowa tutaj o Szpitalu Wojewódzkim imienia doktora Ludwika Rydygiera w Suwałkach oraz Samodzielnym Publicznym Szpitalu Wojewódzkim imienia papieża Jana Pawła II w Zamościu. Oba te szpitale mają swoje apteki ogólnodostępne, które prowadzone są w lokalach znajdujących się właśnie w tych szpitalach, w budynkach tych szpitali. Dyrektorzy tych szpitali zastanawiają się, czy od 1 sierpnia 2019 roku nadal będą mogli te apteki prowadzić, dlatego że zgodnie z obowiązującymi przepisami, które znalazły się w tej nowelizacji prawa farmaceutycznego z ubiegłego roku, przedsiębiorcy prowadzący działalność leczniczą muszą zdecydować, czy chcą prowadzić tą działalność leczniczą, czy chcą prowadzić obrót lekami. Trudno oczekiwać od dyrektora szpitala, że zrezygnuje z prowadzenia działalności leczniczej, kiedy jest ona jego głównym rodzajem działalności. Natomiast rezygnacja z apteki również może być trudna i uciążliwa, szczególnie dla zatrudnionych tam pracowników oczywiście, ale także dla pacjentów tych szpitali, dlatego że często te apteki funkcjonujące w szpitalach czy przy szpitalach są to apteki całodobowe, jedyne w danej okolicy, które dostarczają i dostarczają pacjentom leki właśnie przez całą dobę oraz w dni świąteczne. I właśnie za pośrednictwem posłów i interpelacji poselskich ci dyrektorzy zapytali ministra zdrowia, czy będą mogli po 1 sierpnia 2019 roku nadal prowadzić te apteki, czy są oni przedsiębiorcami, czy osobami prawnymi niewpisanymi do rejestru przedsiębiorców, a w rezultacie, czy nadal będą mogli po 1 sierpnia prowadzić tę działalność. Temat ten jest bardzo ciekawy również z tego względu, że w Polsce jest bardzo dużo aptek prowadzonych przy małych ośrodkach zdrowia, czy przez spółki, które założyli lekarze i które zgodnie z brzmieniem przepisów po tym 1 sierpnia 2019 roku będą musiały się po prostu zamknąć. Te zezwolenia, które oni posiadają, naturalnie wygasną. Serwis MGR.FARM zainteresował się tym tematem. Od kilku tygodni prowadzimy dosyć intensywne badania rynku oraz wysyłamy dziesiątki pytań do różnych instytucji w Polsce, chcąc określić skalę tego problemu, który wkrótce może się okazać całkiem sporym problemem. W rezultacie już w przyszłym tygodniu mogę Wam zapowiedzieć, że w serwisie mgr.farm pojawi się dosyć spory i dosyć, mamy wrażenie, ważny materiał właśnie dotyczący tego zagadnienia, w którym między innymi ujawnimy skalę, podamy liczbę aptek, które z dniem 1 sierpnia tak naprawdę mogą przestać w Polsce funkcjonować. W naszym mniemaniu jest to temat bardzo ważny, będzie to zdecydowanie najważniejszy temat, jaki poruszymy w najbliższym czasie, dlatego tym bardziej zachęcam Was do śledzenia serwisu mgr.farm oraz zainteresowania się tym tematem. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i za to, że poświęciliście te kilka minut, żeby zapoznać się z podsumowaniem, które dla Was przygotowałem, tych pięciu najważniejszych, najciekawszych wydarzeń z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego. Jeżeli chcecie więcej poczytać o tych wydarzeniach, zapraszam oczywiście na serwis mgr.farm. Tam zawsze staramy się przygotowywać dla Was wyczerpujące multimedialnie, ale także w treści materiały dotyczące tego, co dzieje się na rynku aptecznym, na rynku farmaceutycznym. Natomiast jeżeli lubicie poczytać papierowe wydania różnych informacji dotyczących rynku aptecznego oraz wiadomości i wiedzy dotyczącej Waszej pracy w aptece, to oczywiście zachęcam do lektury i prenumeraty magazynu mgr.farm. Jego najnowszy numer już jest dostępny w sprzedaży, numer 24, w nim m.in. wywiad z prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej magister Elżbietą Piotrkowską-Rutkowską, ale także druga część, tak zwany lifestyle, w którym znajdziecie fascynującą opowieść o Marcinie Stefańczyku, farmaceucie, który robi fantastyczne zdjęcia ptakom i nie tylko. Zachęcam do prenumeraty magazynu mgr.farm, zachęcam do oglądania farmaceutycznego podsumowania tygodnia trochę więcej niż za tydzień i dziękuję za uwagę i życząc miłego, długiego weekendu majowego.